No cześć. Dzisiaj do serwisu trafił następny laptop z dużym problemem. Włącza się zasilanie i nie wyświetla obrazu. Albo jeżeli się uruchomi, to zobaczcie, co tutaj jest na, na matrycy. Oczywiście uruchomi się, jak się uruchomi za którymś razem, tak? Poczekamy sobie, patrzcie, on się w ogóle nie uruchamia. Nie bootuje się. Więc ja go wyłączę. Spróbuję go włączyć jeszcze raz. Jeszcze raz próbuję go włączyć. Tutaj miga dioda. Pomarańczowa. Dwa razy pomarańczowa. I cztery razy biała. Teraz go wyłączę. Teraz go uruchamiam na baterii. Podłączymy sobie zasilacz. Oczywiście gniazdo uszkodzone, wyłamane. Komputer był już rozkręcany, tam od spodu nie ma śrubek. Standardowo, jak to ja nie naprawię i każdy próbuje naprawiać, a potem są schody i serwis ma więcej roboty przez to. No popatrzcie, no po, popatrzcie. O, widzicie? Uruchamia się z zasilacza. I jest Recovery BIOS. Tutaj te wszystkie opcje klient próbował. Recover BIOS, Reset BIOS, Settings to Default, Rollback BIOS. To nie zdaje żadnego rezultatu. Już to wszystko też próbowałem. Zobaczę, w jakim on jest stanie od spodu, tak? Bo nie jestem pewny, znaczy w środku. I tak po prostu się zapętla. Trzeba będzie go otworzyć i zobaczyć, czy ktoś nie majstrował przy biosie, przy biosie fizycznie, tak? Czy ktoś kości nie wylutowywał i nie, przy, i nie próbował kombinować przy, przy samym, samym, samym układzie S P I. To do roboty. Laptop w środku czysty. Proszę, tu są kości S P I, BIOS I E C prawdopodobnie. Bateria jedenaście przecinek jeden wolta, trzy tysiące siedemset miliamperogodzin. Chyba, tak. Demontujemy baterię. Na początek ja ją po prostu odłączę sobie. Bateryjka zostaje odłączona. Pyk. Wykręcimy ją sobie.
Odepniemy te wszystkie moduły, dysk i tak dalej. Jestem ciekaw, dlaczego on wchodzi w ten tryb odzyskiwania BIOSa. Zaraz go tutaj naprostujemy. Przeprogramujemy mu BIOSa. Zmienimy mu M R region, znaczy zmienimy, no. Ustawimy M R region taki, jaki był. Przerzucimy licencję. No i powinno być ok, myślę. To podobno się stało po mm, aktualizacji Windowsowej. Windows dziesięć potrafi przeflaszować BIOSa albo zrobić to po prostu źle i wtedy są problemy i użytkownik po prostu nie wie potem, co się dzieje. I wtedy takie laptopy wędrują do serwisu i serwis potem się musi zająć. Dobra, to dalej działamy. Bateria jest już odłączona. Odłączymy sobie tutaj, może tak, może ja sobie jeszcze moduł pamięci wyciągnę. Podłączę inny moduł pamięci i jeszcze raz go spróbuję uruchomić. Może bez baterii, o właśnie. I zobaczymy, jaki będzie efekt. Instaluję nową pamięć, dwa giga ramu, L-kę, D D R trzy oczywiście. No, jaki będzie efekt tego zabiegu? Popatrzmy. Patrzmy sobie na ekran. Nic się nie dzieje. No, no, no. No cóż. No to jeszcze raz spróbuję go włączyć. Jeszcze raz uruchamiamy komputerek. Jeszcze wiecie co, zanim wyciągnę płytę, odłączę całkiem klawiaturę. Bo klawiatura potrafi też zablokować rozruch komputera albo wprowadzić go w jakiś dziwny stan serwisowy. Znowu mamy to samo, mamy recovery, także bez zmian. Odłączamy zasilanko i odepniemy klawiaturkę. Tak, tu są takie zaczepy, cztery czy pięć zaczepów. Sobie to delikatnie podważę. Obudowa jest aluminiowa. Widać tu ślady już otwierania. Ktoś tutaj już był. I wcale mnie to nie dziwi. Proszę bardzo. Odpinamy klawiaturkę. Odpinamy taśmę z podświetlenia L E D. Oj. Tutaj taśma jest chyba źle włożona. Ktoś chyba komputer złożył.
Źle, niepoprawnie. Ona jest zsunięta pod obudowę, zobaczcie. Nie jestem w stanie teraz wyciągnąć taśmy od podświetlenia matrycy L E D, znaczy matrycy, no klawiatury, tak? No to niezła, niezła kiszka. No, udało mi się w końcu. Dajcie spokój, ale kombinacje. Dobra, klawiatura odpięta. Podpinamy zasilacz jeszcze raz. Spróbujemy go włączyć. Cały czas na, na mojej pamięci. D D R dwa, trójka, dwugigowy moduł. Czy laptop nam się uruchomi teraz w trybie serwisowym przywracania BIOSa, czy nie? Za pierwszym razem, zobaczcie, po włączeniu i podłączeniu zasilacza on się nie włącza. Wyłączę go. Włączę go jeszcze raz. I pewnie się włączy. Zobaczmy. Sam, sam jestem ciekawy, co ma dolega, ale ja mówię, podejrzewam oprogramowanie płyty głównej. Uszkodzony M E region, bądź uszkodzony BIOS, któryś ze wsadów. Nie, słuchajcie, to nie ma sensu. Przeprogramowujemy BIOS. Ustawiamy region, wrzucamy licencję i, i do roboty po prostu. Nie będziemy tracić czasu. Płytka dosyć zgrabna. Sprawdzimy sobie cemosika. Ile tu mamy? trzy przecinek jeden wolta. Także norma. Dobrze, tu jest taki izolatorek. Tu grafika dedykowana jeszcze jest. Jest procesor, jest grafika dedykowana. Ściągniemy sobie oprogramowanie do płyty D A O A M osiem M B osiem D O, rewizja D. Dobra, trzeba ściągnąć soft, wylutować kość BIOSa i zobaczymy, czy po przeprogramowaniu samego, samej kości BIOSa laptop nam wstanie, tak? Ale nie jestem pewny, zobaczymy. Wsady już sobie ściągnąłem z internetu, ale nie jestem tych wsadów pewny na sto procent. Wiadomo, to jest internet. Powiem Wam szczerze, że zastanawiałem się nad tym, czy nie ściągnąć oryginalnego BIOSa z, ze strony Della i sobie samemu nie przygotować takiego BIOSa, bo też jestem w stanie to zrobić, tak? I w razie czego, jak ten wsad, który teraz sobie ściągnąłem, nie będzie działał, to po prostu no, zrobię sobie taki wsad sam.
Czy zrobię? Przygotuję sobie, tak? Z pliku, który jest udostępniony na stronie producenta, na stronie Della. Ok, mamy te dwa, dwie kości. Prawdopodobnie jedna z nich jest osiem mega, megowa, czyli sześćdziesiąt cztery megabity. I druga jest trzydziestodwumegabitowa, czyli czteromegowa, cztery megabajty. Nie wiem, która jest która. Zaraz sobie wezmę pod mikroskop i sprawdzę. Na początek sobie zrobimy tego BIOSa. Tą większą, większą kość sobie przeprogramujemy. Powinno się generalnie przeprogramować dwie kości, ale co z tego? Ja sobie przeprogramuję tylko BIOSa i zobaczę po prostu, czy ten komputer zadziała. Żeby sobie nie robić roboty. Jak nie będzie działać, nie zbotuje się nam, no to przeprogramujemy sobie jeszcze wsad E C, tak? No i zobaczmy, która kość jest która. Wyostrzymy sobie obraz. U dwadzieścia trzy to jest wsad E C, tak? U dwadzieścia pięć to jest nasz BIOS. Czyli ta kostka tutaj to jest nasz BIOS, a ta kostka U dwadzieścia trzy to jest wsad E C. Czyli robimy pierw tą, tą większą kość. dwadzieścia pięć Q sześćdziesiąt cztery F V S I Q. Tak, taka końcóweczka jest. Wylutuję tą kostkę i wrzucamy ją do programatora. Tak, troszeczkę cynki tutaj damy, żeby nam łatwiej kostka wyskoczyła. Ja mam dosyć gruby grot tutaj. Ale on fajnie energię przenosi, chociaż powiem wam szczerze, że ta, ta, lutowa, to, to lutownica na te groty T dwanaście to jest naprawdę mocnie. Ona naprawdę nie potrzebuje wysokiej temperatury, a wszystko pięknie wyskakuje. Jak będziecie chcieli kupić tanią, dobrą lutownicę, to sobie kupcie coś takiego na T dwanaście. Eee, nawet na początek, nie? Nie jest to jakiś high-end, ale powiem wam szczerze, że daje radę. Daje radę. Pełna kulturka. No, podnoś się tu. Jedną stronę podniesiemy. Teraz drugą. Kostka nam ładnie wyskoczy zaraz, proszę bardzo. Jest zdemontowana. O. Te pady tutaj po prostu zaraz przeczyszczę e, e, plecionką. Oj, coś tutaj ruszyłem mikroskopem. No dobra, to jedziemy z plecioneczką. Tu mam zamontowany grot, takie kopytko małe, ale on jest taki dosyć fajny, nie? On bardzo fajnie sobie tutaj radzi.
Cyk, cyk, cyk. Potem to wyczyścimy. No, mamy oczyszczone jeszcze nie. Proszę bardzo. Troszeczkę przygrzałem tutaj złącze, ale to tak pod mikroskopem tylko strasznie wygląda. Dobra. Wyczyścimy to teraz alkoholem. Kostka wylądowała w programatorze. Podłączymy sobie programatorek i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda na pulpicie. I w programie to moje działanie. Sprawdzimy sobie M E region tego naszego ściągniętego BIOSa i M E region tego BIOSa, który jest w tej kostce. Sprawdzimy, czy tu jest licencja, bo pewnie będzie licencja na Windowsa. No i inne dane ewentualnie. Reszta danych może być ukryta w tym wsadzie E C. On ma aż cztery megabajty, więc to jest dosyć dużo. Więc tam pewnie może, tam może być licencja, mogą być numery seryjne i tak dalej. Serwis tag i inne parametry. Nie wiem, czy to dokładnie widać, ale chyba tak. Łączymy się z naszym układem. Test pinów. Test pin OK. OK, układ wydaje się być OK. Dobra, odczyt. Odczytujemy zawartość tego pliku. Tu mamy nasz BIOS. Tu sobie tak o, wrzuciłem. Zapisujemy file. A, muszę chyba zainwestować w dysk S S D, bo ten mój komputer to mnie czasami zadziwia prędkością działania. Jest po prostu nie jest za szybki. Dobrze. Wrzucamy tutaj. To będzie nasz BIOS, tak? Piszemy sobie w nazwie old BIOS. Cyk. I on powinien mieć, ten plik powinien mieć, ile powinien mieć? Powinien mieć osiem megabajtów. Tak? Jest osiem megabajtów? Tak, jest osiem megabajtów. Dobrze, teraz sobie wyczyścimy tą kość tego BIOSa, tą kostkę z, z BIOSem. To chwilę potrwa, a w międzyczasie sobie sprawdzimy region. Region naszego starego BIOSa. M region. Proszę bardzo. Czy jest dostępny?
No co jest? Panowie i panie. A proszę, nie ma, ten BIOS nie zawiera Intel Management Engine. Czyli tak jak myślałem, M E region jest we wsadzie E C, tak? No dobrze. No to jeżeli nie ma tutaj M E regionu, no to sprawdzimy, czy w tym BIOSie, czy jest po prostu licencja, tak? Tu jeszcze sobie sprawdzę, czy nam się kostka wyczyściła. Musi być blank check OK. Blank check OK jest, tak? No dobra. To co? Hex Editor. Otwieramy również drugi plik, ten nasz BIOS, który ma być zaprogramowany. I sprawdzamy, czy tu nie ma przypadkiem licencji w tym naszym BIOSie. No i proszę, jest licencja. Patrzcie, jest licencja. Nie wiem, czy to dokładnie widać. Ja oczywiście numery tej licencji pozmieniałem, żebyście nie widzieli do końca, ale mamy tutaj w tym przedziale pamięci, tu mamy licencję. To jest licencja. Tak? Więc tą licencję przerzuc-, przerzucamy do nowego BIOSa, zapisujemy i na tym się kończy praca, praca z naszym BIOSem. Ja tego BIOSa po prostu zaprogramuję z tą licencją, tego nowego BIOSa i zobaczymy, czy ten laptop wystartuje. Jeżeli nie, no to zajmiemy się kością E C jeszcze, tak? Tam, gdzie są numery seryjne pewnie, inne parametry i M region tak zwany. Czyli co? Programujemy naszą kostkę teraz nowym BIOSem z przerzuconą licencją. Tak, to jest ten BIOS. Pyk. I co? Wyłączymy kasowanie i zapisujemy. Sprawdził, czy jest czysta kość. Jest OK. Zapisuję. Myślę, że jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że ten laptop się uruchomi, tak? Myślę, że być może trzeba będzie też przeprogramować tą, ten wsad E C, bo to się generalnie tak powinno robić. Prze-, przeprogramowywać się powinno wsad E C i BIOSa. Ale ja zrobię tak, bo chcę sprawdzić, czy to po prostu się uruchomi w normalnym trybie i czy to będzie działać. No, no to jest takie małe doświadczenie, no powiedzmy. Kostka przeprogramowana. Wyłączę oprogramowanie. Odłączę swoda. Mamy tu kostkę przeprogramowaną i będziemy lutować sobie Tutaj do naszej płyty zaraz tego biosa, tak? Zaraz sobie tutaj nałożę pastę na te pady wyczyszczone i polutujemy to i zobaczymy, czy to się uruchamia. Ale to za chwilę. Kostka już na swoim miejscu. Ja tutaj troszeczkę pasty dałem na te pady. Mogłem zmienić sobie grot na jakiś bardziej precyzyjny, ale powiem Wam szczerze, że ten będzie mi się chyba też dobrze lutowało. I nóżka po nóżce. Zaczniemy od tej. Cyk, cyk. Tu jest załapane. Z tej strony teraz jakiś kurczę syf mi się przykleił do pensety. Ta nóżka troszeczkę podlutujemy. No i dobra. Czekajcie, jedziemy po kolei teraz te piny. Nie wiem, czy mi będzie tak wygodnie, ale no spróbuję. Spróbujemy to tak polutować. O. Szczerze mówiąc, to tutaj za dużo nie, nie widać, jak ja lutuję, bo ten grot po prostu zasłania. Ale widzę, że to się dobrze lutuje. Bardzo fajnie. Na tych nóżkach zostały, zostało trochę cyny spoiwa i po prostu ja to wykorzystuję. Dobra, teraz spróbujemy to polutować lewą ręką. Ja to teraz lewą ręką próbuję, żebyście widzieli. Teraz będzie lepiej to widoczne. O. Tutaj materiału dużo nie trzeba. To ma być, to ma być tylko połączenie, tak? A jak będzie za mało, to po prostu dodam. Ta noga numer jeden bardzo ładnie nam się polutowała. Dwójeczka. I jeszcze ta nóżka. Ale ta nóżka czy się polutowała? Ta nasza trzecia noga jest jakaś taka niemrawa. To lutuję temperaturą trzysta stopni, trochę za nisko widocznie. Nie, wiecie co, dam trochę cyny. Dam trochę spoiwa, bo tutaj ta jedna trzecia, czwarta noga są, są jakieś takie niewyraźne. A nie chciałbym tutaj potem jeszcze raz poprawek robić czy coś. Troszeczkę na grocik. Damy tego spoiwa z zawartością. Kurczę, patrzcie jak, jak, jak ta penseta jest tutaj brudna. Jakiś kurczę włos. O, od razu inaczej, tak? Patrzcie, jak załapało. Jak pięknie załapało. Może jeszcze drugą stronę poprawię jednak, bo to kurczę. Niby się polutowało, ale pyk, pyk.
I konkrecik. Teraz to wyczyszczę alkoholem i będziemy uruchamiać płytę. No i jak myślicie, uruchomi się? Włożyłem pamiątkę osiem giga, tą oryginalną. Na biurko trafi teraz kadłubek. Bez dysku twardego, nie będę dysku podłączał. Zrobię jeszcze, wiecie co zrobię? Zrobię jeszcze reset C M O S. Na... Wyciągnę po prostu tą bateryjkę C M O S, żeby zrobić, po prostu zresetować go, bo tu jest nowy BIOS już. Nie wiem w jakiej wersji. Płyta trafi z powrotem tutaj, na swoje miejsce, ale reset C M O S zrobimy. A tu jest z drugiej strony bateryjka. W ten sposób M L dwanaście dwadzieścia. To jest akumulator, nie, nie bateria. Poczekajcie chwilę, gdzieś mi uciekła. Tak, znalazłem tam ten akumulatorek. No pewnie się już zresetowała płyta, ale jeszcze poczekamy chwilę. Uruchomię ją teraz zaraz. Płytka wylądowała w kadłubku, fleksy podpięte. Pamięć uzupełniłem tą oryginalną ósemeczką SODIMM. Podłączymy jeszcze kabel zasilający tak zwany. To znaczy to jest gniazdo zasilania. On jest na kabelku i to trzeba tu podłączyć. Patrzcie, jak kabel zasilający jest blisko oprogramowania płyty głównej. BIOSa i wsadu E C. Śmieszna konstrukcja troszeczkę. Tak tego bym nie rozwiązał. Wi-Fi na razie nie podłączam. Odwracamy kadłubek i próbujemy go po prostu włączyć. A zobaczymy, jaki będzie efekt. Podłączamy sobie kabel zasilający. Diodka ładowania się pali na stałe, na biało. Ale tu, tutaj nie ma baterii w tym momencie. Więc tak może być. Dobra. I włączamy. Czekamy chwilę. Proszę bardzo, uruchamia się. Nie ma dysku. I oczywiście test. Od razu test nam się tutaj pojawił. Także widzę, że jest sukces. Miałem dobrego nosa, żeby przeprogramować tylko BIOSa, nie ruszać wsadu E C. Zaraz go złożymy i przejdziemy do podsumowania i testów.
Tak, laptop się już uruchamia. Wejdziemy sobie jeszcze do BIOSa. Ja już tutaj ustawiłem datę i godzinę wcześniej. Dysk twardy S S D, Hynix dwieście pięćdziesiąt sześć giga. Zrobimy sobie jeszcze testy te sprzętowe delowskie. Ale ogólnie laptop działa, wentylator się załącza. Jeszcze wrzucimy tu może Linuxa i zobaczymy, jak on sobie śmiga w Linuxie. Pendrive z systemem jest tutaj zainstalowany w porcie U S B. Włączamy komputerek. Bot mamy ustawiony na Legacy, czyli nie U E F I. Zobaczymy. Zapuścimy Linuxa w trybie takim normalnym, standardowym, nie awaryjnym. I zaraz się okaże, czy nam się tutaj Linux zbotuje. Sprawdzimy temperaturki. A na koniec po prostu włączę sobie test Della i zobaczę, jak ewentualnie jeszcze pójdzie memtest, bo tu jest ośmiogigowa kość Hynix. Trzeba byłoby ją po prostu sprawdzić. Linux nam się tu botuje. Już mamy kursor. Chyba będzie dobrze. O, dźwięk działa. Bateria się ładuje. Rozjaśnię sobie ekranik. O. Proszę bardzo. Grafika dwadzieścia dziewięć stopni. Procesor czterdzieści cztery. To jest chyba grafika plus czterdzieści osiem stopni. Tak Mi się wydaje. Wentylator zero. Czyli nie obraca się w tym momencie. Jestem ciekaw, co z tym wentylatorem. Trzeba będzie jeszcze zrobić test Della, zobaczyć, czy on się dopiero włączy, czy jak komputerek się tutaj rano rozgrzeje. Ok. To zrobimy ten test jeszcze wentylatora. Uruchomiłem diagnostykę Della. O, wentylator się odezwał, także wentylator działa. Bardzo dobrze.
Jakieś podstawowe testy robi. Bateria już troszeczkę zużyta. Test nam pokazuje, że ona nie jest już w najlepszym stanie, ale laptop też nie jest nowy, tak? To jest chyba szósta generacja, czy piąta. Jeszcze tego nie wiem. Ok, słuchajcie, zbootowałem Linuxa, Linux sobie działa. Eee, tutaj wyszła jeszcze chyba jedna historia z pamięcią. Ta pamięć, ta ośmiogigowa, ona prawdopodobnie nie jest do końca sprawna. Nie jestem pewny. Natomiast laptop został naprawiony. Laptop się nie, nie odpalał. Jak widzieliście, za, za którymś razem się próbował uruchamiać, ale w jakimś trybie recovery BIOS. Ten recovery BIOS nie przechodził. Komputer się zapętlał, potem znowu trzeba było go włączać i nie można było w ogóle z niego korzystać. Nie można było zbootować systemu operacyjnego. Teraz to działa, więc klient powinien być zadowolony. W sumie słuchajcie, tyle to ode mnie tutaj z serwisu. Zabieram się zaraz za następną naprawę, bo szkoda czasu, serwisów mam dużo i będzie za niedługo następny materiał, tak? Oglądajcie mój kanał, jak wam się podoba, subujcie i cześć, trzymajcie się wszyscy. Na razie, hejka.